Co widać, co, to widać, ale może coś widać. <clears throat> Tu jest księżyc. Może będzie go widać. Myślę, że coś tam zawsze.
Kręcisz?
O. A tu Bob.
A masz kamerę.
Nie no, kamery to, to myślę, że będę miał zawsze. Robert klepie.
No nie po ryju.
Na po czym? Nikt nie będzie chciał oglądać twojej pupy, że tak powiem.
Gruby.
Myślę, że nie.
Nie wiast.
Myślę, żebym się nie zdziwił. Jeszcze jak mu dołożę bagażnik, to już w ogóle będzie bogaty.
No. A jak ci ciężko widzę.
No.
Pokręcę bateriami.
Ogólnie nie jest źle. Siedzenie nie wyskoczyło jeszcze. Jest dobrze. Napój pasuje. I kurde, no. Całą zgrzewkę takich napoi kupić i można jeździć. No. No teraz jeszcze samolot zakłóca, ale w oddali słychać jakiś dziwny dźwięk jakiegoś zwierza. W tych krzakach właściwie tutaj. Których może nie widać, może je widać. Okej, spadamy.
Boisz się?
Tak. Jak cholera. Okej. Widok nieziemski. Noc. Wał. Zwierzęta jakieś. I rowery.
Trochę na księżyc. Zrobi się ciemniej.
Sobie siedzimy, odpoczywamy. Jakieś zwierzęta, zwierzęta hałasują po drodze na wale.
Jakby.
Tutaj nie zwierzęta, tylko samochody z autostrady hałasują. Nie, zrobi...
Ale zwierzęta też.
no, nie zrobiło się ciemniej. No i rolnicy ścigają się z samochodami po, po wałach.
No.
Nie zrobiło się ciemniej, mimo że chmura na, naszła na, na księżyc. Jest okej. Ogólnie to jest godzina... Robert, poproszę trochę światła. Jakby nie patrzeć, to już jest w pół do jedenastej.
No.
Także... A jeszcze ile? dwanaście kilometrów chyba jakoś jest przed nami do domu.
Kilometr. Dobrze.
Księżyc, ujęcie kolejne. Bardzo fajnie wygląda.
Nie wiesz.
Teraz moja lampka migająca. I Robert. Nasza nocna przejażdżka. Godzinę zaraz postaram się pokazać. Ale średnia prędkość. dwudziesta trzecia dwadzieścia dwa. Na moście jesteśmy. Teraz finał imprezy wyjazdowej.
twenty-two kilometers in two hours seven minutes.
dwadzieścia trzy kilometry.
Lap pace, three minutes forty seconds per kilometer.
No nie zdążyliśmy. Ale co tam. Robert jak szybko zmieniał przerzutki, żeby zdążyć. No i czerwone światło. A przy policji? Przy policji jest trochę głupio przejeżdżać na czerwonym.
No, nawet na rowerze.
Nie? Nawet na rowerze. A zaraz nam się światło zmieni i ruszymy, ruszymy dalej. Robert kulturalnie wyciągnął rękę przy skręcaniu, a ja nie mogę. Trzymam kamerę. Chociaż raz <laughs> ominęliśmy deszcz. O, o dziura była! Jajeczka!
three kilometers in two hours eleven minutes. Lap pace, three minutes forty-three seconds per kilometer.